Na pewno warto zwrócić uwagę na etykiecie przede wszystkim na rozróżnienie kategorii sok i napój, czyli jeśli na etykiecie jest napisane sok, to e, zakładamy, że to jest produkt z owoców lub, e, lub warzyw, i, e, a nie jest to e, potocznie mówiąc woda z cukrem. To to jest pierwsze kryterium, które uważam jest istotne. Drugim kryterium to jest właśnie e, to, co, czego w danym momencie potrzebuję, czego oczekuję, co lubi moje dziecko też mimo wszystko, dlatego że obserwacje są takie, że jednak mętne soki bardzo właśnie, w których różne pływają, prawda, substancje, niekoniecznie są akceptowalne. To nie znaczy, że musimy całkowicie z nich zrezygnować, bo oczywiście warto zawsze zachęcać i, i, i oferować dzieciom różne produkty, ale w tej sytuacji wydaje się, że klaro, taki klarowny sok jest, jest łatwiejszy do, do podania.